Voilà, Paryż. Dzisiaj jesteśmy, to jest sobota, tam jest sobota 16 marzec. Właśnie akcja Gilets jaunes, jesteśmy na Saint-Lazare. I właśnie pali się jakiś, nie wiem, czy samochód, tak, tylko że to trudno jest dobrze zauważyć, bo jest bardzo dużo ludzi. Dworzec jest zamknięty, wszystko jest tak jak w czasie wojny. O, proszę Państwa, dym, proszę, nie widać budynków. Już tam jest akcja ratownicza, już są strażacy, już nie widać ognia, ale ten dym jest niesamowity, no gapiów pełno. Śmierdzi niesamowicie. Wszystko, no to jest koszmar, to jest dramat w ogóle. O, voilà. Tak, nie wiadomo, co tam jeszcze się, ktoś krzyczy coś. Ale to nie widzę, żeby to były kamizelki, tak. Bo widzę tutaj kilka żółtych kamizelek. O właśnie, właśnie. Coś krzyczą.
Ah tiens, je vais me faire un petit plaisir.
Voilà. Na dworze siedzą, leżą. O, tam już strażacy, już ten samochód spalony, jakiś dosyć nowy, jeszcze się świecą światła. Może podejdę bliżej, może mi się będzie udało przejść, bo droga jest zamknięta. To sfilmuję, żebyście Państwo dobrze widzieli. Nowy samochód. Tu jest właśnie dużo policji. Jest, o, Mercedes, voilà, Mercedes. Voilà, voilà, tutaj wojsko. O. Próbują się dostać do silnika.
No, tutaj jest samochód strażacki. No i daj smród niesamowity, no bo to wiadomo. Nówka Mercedes. O. Przed chwilą był jeszcze ogień, ale teraz już jest wygaszone wszystko. No i takich tutaj, proszę Państwa, to jest dworzec Saint-Lazare. Proszę zobaczyć. Ludzie wściekli, wyklinają. Proszę, jakie witryny połamane. Proszę, to są loading sklepy, bardzo drogie, z butami angielskimi i nie tylko. Proszę, Mario Desuti, szyby powybijane. Tak, tutaj jest, znowu przyjechało mnóstwo policji. No i tu jesteśmy na Gare Saint-Lazare, proszę. O, widzicie Państwo, widać dokładnie Gare Saint-Lazare. To jest właśnie dzisiejszy Paryż. Voilà.
Ah là là.
Qu'est-ce que vous, bonjour, qu'est-ce que vous sentez de tout ça? Comment ça va s'arranger, ce problème de...
Ouais, j'ai pas l'impression que ça va s'arranger.
Ah, d'accord, voilà.
Non.
Non, ça va pas s'arranger?
Je pense pas.
Voilà. Et est-ce que vous pensez qu'ils ont raison de faire ce mouvement?
Non, non.
Le mouvement.
Arrivé un moment, la colère, elle est tellement, tellement, tellement énorme et que M.
Oui. Oui.
Macron se permet de nous balader avec les débats, les machins.
Voilà.
En attendant, il y a beaucoup de personnes qui finissent pas le mois et qui ne mangent pas jusque... Enfin, qui mangent, mais qui mangent pas normalement.
Voilà. Voilà, tout à fait. On voit de la misère, tout à fait.
Donc,
Vous avez raison, madame.
c'est à lui.
Voilà.
Et
Donc,
Voilà, la balle est dans son camp. Hein.
non,
ouais, voilà, voilà.
On n'a plus qu'à attendre.
depuis 4 mois, depuis 4 mois, il fait ça. Hein.
On fait ça, voilà. Ils ont dit qu'ils vont pas arrêter avant le mois de mai, c'est ça? Ils vont continuer jusqu'à l'élection
Bah,
Ouais, apparemment, ouais, il a repoussé.
des...
Mais non, mais non.
Ouais.
Mais c'est pour gagner du temps.
Non, faut qu'il fasse des... Là, c'est vraiment, c'est comme ça, comme ça.
Ah, d'accord.
Faut qu'il réagisse et qu'il fasse vite.
Messieurs, dames, est-ce que ça vous fait peur tout ça?
Non.
Non, non, non.
Non, non, on a raison. Je veux
Mais
C'est la première.
dire, non, non.
Cześć! Opowiem dzisiaj o żółtych kamizelkach, ponieważ w mediach pojawiają się bardzo sprzeczne, bardzo nieprawdziwe informacje i w tych francuskich, i w tych polskich, przede wszystkim w polskich, ponieważ jesteśmy Polakami. Postaram się Wam to jakoś wytłumaczyć.
16 marca, czyli kilka dni temu, miała miejsce 18. już manifestacja, demonstracja, przede wszystkim w Paryżu, ponieważ tego dnia wszystko było skupione na Paryżu, gdyż dzień wcześniej zakończyła się debata. Debata, która była wyreżyserowana przez prezydenta, przez rządzących, tylko po to, by ogłupić ludzi, by zrobić z ludzi wariatów. Była w 100% wyreżyserowana. Osoby, które tam były, osoby, które zabierały głos w tej debacie, były osobami podstawionymi. Były też zapraszane osoby z tak zwanych zwykłych zjadaczy chleba, ale oni nie byli dopuszczani do głosu. To był teatrzyk. Ta debata była teatrzykiem. 16 marca. Jedna z największych manifestacji we Francji. Zapowiadana była już od kilku tygodni, ponieważ każdy wiedział, każdy sobie zdawał sprawę, że ta debata zakończy się fiaskiem, ponieważ był to teatrzyk. Każdy zdrowo myślący wiedział, że w sobotę w Paryżu będzie gorąco. Dlaczego będzie gorąco? Ponieważ ludzie, <clears throat> Francuzi, mają już dość dyktatury prezydenta, mają już dość przemocy policji, mają już dość granatów, mają już dość niskich wypłat, mają już dość cen, mają już dość wszystkiego. Dlatego wyszli na ulicę. A co robi w tym czasie prezydent Macron? Gdzie jest prezydent, kiedy w Paryżu jest rewolta, kiedy w Paryżu jest problem, kiedy w Paryżu wszystko płonie? Gdzie jest prezydent Francji? Gdzie jest w tym czasie? Co robi prezydent Macron? Ano prezydent Macron jest na nartach ze swoją żoną. Pojechał na narty. Przebywa w kurorcie w Pirenejach i ma po prostu gdzieś. Ma gdzieś społeczeństwo, ma gdzieś ludzi, którzy demonstrują, ma gdzieś wszystko. Olewka totalna. I to tylko pokazuje, jak on szanuje tych ludzi, którzy od 4 miesięcy wychodzą co sobotę na mrozie, na deszczu. Ludzi, którzy tak naprawdę niczego złego nie robią. To nie są ci, którzy niszczą. To nie są ci, którzy podpalają, bo tam są osobniki, którzy przychodzą tylko po to, żeby poniszczyć. A mało tego, coraz głośniej Przedostają się informacje, że tymi osobami, którzy niszczą, są policjanci, że to są agenci, którzy są albo wynajęci z przedmieść, albo też sami policjanci, którzy ubierają się i którzy niszczą, bo w ostatnią sobotę było bardzo podejrzane to, że policja była bierna, nie robili nic za bardzo, żeby powstrzymać tych, nawet tych, którzy niszczyli, którzy podpalali. Nie robili absolutnie nic. To było bardzo dziwne, ponieważ wszystkie tygodnie wcześniej była taka protekcja tej policji, taka ochrona, że tam nawet nie można było rzucić kamieniem w szybkę. A teraz tak jakby nagle odpuścili. Nie zrobili dosłownie nic. Osoby są na wolności, 200 aresztowań i to jest wszystko. Wyglądało to tak, żeby po prostu doszło do zniszczeń, żeby pokazać, jacy źli są demonstranci. A tak naprawdę żółte kamizelki nie mają nic wspólnego. Tam są też ludzie zdesperowani i już tacy, którzy tracą nerwy, ale to jest normalne. Jednak za wszystkie szkody sobotnie, za wszystkie podpalenia, za wszystkie kioski, za wszystkie sklepy, za wszystkie akty wandalizmu, za wszystko, co miało miejsce w Paryżu minionej soboty, odpowiedzialny jest Macron, prezydent Francji oraz rząd i tylko oni są za to odpowiedzialni. A mówienie, ale po co oni podpalali ten kiosk, jest błędem, ponieważ za wszystko odpowiada Macron. On do tego dopuszcza, on nie robi nic, on nie zareagował od 4 miesięcy absolutnie nawet słówkiem na to, na prośby, na wołanie społeczeństwa, milionów Francuzów. On się nie odniósł. Co on robi? On jedzie na narty. To był akt 18, a co zrobił jego ulubiony minister, minister spraw wewnętrznych podczas aktu 17 tydzień temu? Był w klubie nocnym, bawił się w czasie, gdy na ulicy działy się demonstracje, manifestacje. I to najbardziej złości tych ludzi, którzy co sobotę wychodzą. To ta bierność. Ta bierność rządu, bierność prezydenta, bierność wszystkich, bierność mediów, które są po stronie dyktatury, ponieważ jest to dyktatura i o tym trzeba mówić. O tym nikt nie mówi, że policjanci stosują kule gumowe, które doprowadzają do niepełnosprawności, stosują gaz, który szkodzi zdrowiu, przez który ludzie się duszą w tysiącach, może dziesiątki tysięcy ludzi. O tym nikt nie mówi. Oni podają fakty takie, że 1500 policjantów zostało rannych. Nie wierzę w to, to jest wszystko bajka. I te ich statystyki Ministerstwa Na temat liczby manifestantów, czy wy uważacie, że to jest miarodajny wynik? Że oni powiedzą prawdę, oni powiedzą, że było 30 tysięcy manifestantów minionej soboty. Oczywiście, że nie powiedzą. Jak można sugerować się tym, co powie ministerstwo, jeśli chodzi o liczby? To jest zaniżanie. To jest skandal, że prezydent w dniu, on o tym doskonale wiedział. To już było zapowiadane dawno. Wiedział, że w Paryżu będzie gorąco. I zamiast być wtedy, zamiast być na posterunku jako prezydent, jako głowa państwa i narodu, zamiast znaleźć jakieś rozwiązanie, żeby to się jakoś zakończyło, on wtedy jedzie w Pireneje ze swoją żoną na narty. Policja doprowadza, pozwala na to, żeby doszło do ogromnych zniszczeń, ogromnych strat, bo straty naprawdę były ogromne. To było porównywalne do aktu numer 3 z 1 grudnia, a już to był akt numer 18. Jeden z najmocniejszych. Każdy o tym wiedział. Każda pani kasjerka w sklepie, każdy konduktor, każdy wiedział, że w sobotę będą manifestacje. Dodatkowo był największy marsz w dziejach Francji, jeśli chodzi o sprawy klimatyczne, ponieważ to się wszystko zbiegło. W sobotę był też marsz przeciwko zmianom klimatycznym. Tam było chyba minimum 50 tysięcy osób. Do tego też Algierczycy, którzy tak naprawdę robią to samo, co we Francji. W Algierii prezydent jest jaki jest i chcą go usunąć, to samo co we Francji. To jest to samo. Ludzie po prostu wychodzą na ulicę i te trzy grupy się zebrały i z tego powstało, co powstało. Ale prezydent Francji w tym czasie był w kurorcie narciarskim, jeździł sobie na nartach ze swoją żoną i miał gdzieś. Miał gdzieś to, że społeczeństwo wychodzi w tysiącach kolejną sobotę. Później w mediach pokazali tylko te akty wandalizmu, o czym już powiedziałem wcześniej, że połowa tych aktów to są ludzie, którzy przychodzą się tylko zabawić, żeby poniszczyć, nie mający nic wspólnego z ruchem żółtych kamizelek. A druga połowa to są ludzie podstawieni, to są agenci, to są najczęściej policjanci, którzy są przebrani. O tym nikt nie mówi, ale taka jest prawda. Dlaczego są bierni? Dlaczego do tego doprowadzili? Dlaczego jeśli kilka tygodni wcześniej, przez kilka tygodni potrafili tak pilnować, żeby nic nie zostało uszkodzone, a nagle w sobotę pozwolili na wszystko. Pozwolili na to, żeby były zniszczenia, tylko po to, żeby w telewizji zostało pokazane to, jak jest według nich naprawdę, że żółte kamizelki są takie okropne. Pamiętajcie, Żółte kamizelki, ten cały ruch, to są ludzie, to są zwykli ludzie, to są zwykli pracujący ludzie, którzy nie chcą nowego Ferrari, którzy nie chcą zamków nad Loarą, którzy nie chcą pałaców, nie chcą złota. To są ludzie, którzy po prostu chcą normalnie żyć, którzy chcą normalnie zarabiać, mieć normalne emerytury, mieć normalne pensje, mieć normalne ceny. Choć i tak to jest na lepszym poziomie niż w Polsce, ale to już jest druga para kaloszy. To są ludzie, którzy wychodzą po to, żeby ich dzieciom lepiej się żyło. Jeśli ktoś to krytykuje, to jest albo głupi, albo zaślepiony. Jak można krytykować te osoby i wspierać tego dyktatora Macrona? Ponieważ jest to dyktator, to jest dyktatura, on nie ustąpi, mimo iż społeczeństwo wręcz płacze na kolanach, błaga go, żeby odszedł. On w tym czasie jedzie do kurortu narciarskiego. Ale o tym nikt nie powie, o tym nikt nie powie. Oczywiście wieczorem wrócił z tych nart, no bo gdyby nie wrócił, to już by była katastrofa, on już by chyba nie miał się po co pokazywać, ale to tylko pokazuje jego podejście do ludzi. Jego podejście jest obojętne, on jest po prostu obojętny. To jest prezydent bogatych, najbogatszych, on nie patrzy na tych zwykłych ludzi, na nas, na was, na takich zwykłych ludzi, którzy zarabiają zwykłe pieniądze. To by było chyba na tyle, ponieważ wiele sprzecznych informacji pojawia się na temat Francji, że ruch maleje, nic z tych rzeczy, wręcz przeciwnie. Cały ten ruch żółtych kamizelek teraz przekształca się w coś lepszego, w coś mocniejszego, w coś bardziej takiego przemyślanego. Ostatnio już powstała taka oficjalna strona internetowa, jest kilkadziesiąt grup na Facebooku, wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane z tygodnia na tydzień, jest to coraz lepiej zorganizowane. Jeśli ktoś mówi, że to słabnie, że Macron odzyskuje poparcie, jest po prostu albo płatnym idiotą, albo głupcem. I to by było chyba na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć.